Waldemar Pypłacz, prezes fanklubu owczarka niemieckiego. Skąd się wzięły te pomysły w Sędziszowie? No więc mamy tutaj na terenie Sędziszowa hodowcę, który należy do naszego fanklubu, pana Stanisława Ogonowskiego, w porozumieniu oczywiście z panem burmistrzem. Doszliśmy do wniosku, że dobrze by było na tym pięknym ośrodku tutaj w Sędziszowie zrobić tą wystawę. Przy czym jest to wystawa psów owczarków niemieckich mająca na celu przede wszystkim wspomóc dziewczynkę, która jest w wieku 16 lat z porażeniem mózgowym. Robimy kwestię, zbieramy pieniążki na tą dziewczynkę, a przy tym się dobrze bawimy na naszej wystawie owczarków niemieckich. No oczywiście nagradzamy za eksterier, jest to wystawa piękności, więc my tutaj zwracamy przede wszystkim uwagę na eksterier, czyli anatomię pieska, sposób poruszania się, na ubarwienie. To są elementy, które kształtują, że tak powiem, kryteria uzyskania lokaty i tak dalej.